Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznej prognozy na nadchodzący tydzień. Co nas czeka na niebie, co nas czeka w gwiazdach. Kończymy kwiecień, zaczynamy maj. Kwiecień był miesiącem zimnym, chłodnym, deszczowym, czasami śnieżnym. Trochę według zasady, że jednak przeplata tej zimy trochę. Może lata mniej, ale zimy było więcej. Więc chłodny czas. No ale natura ma swoje prawa i swoje rytmy, więc po prostu to jest też taka jej rytmy, jej energię, jej działania. Co nas czeka w nadchodzącym tygodniu? Będzie to bardzo obfitujący w ciekawe zdarzenia czas, bardzo dynamiczny, aktywny, interesujący. We środę Merkury znajdzie się w sekstylu z Jowiszem. Jest to aspekt, który sprzyja myśleniu, komunikacji, informacji, zarządzaniu informacją. Dobrze nam będzie szło planowanie, dobrze nam będzie szło myślenie, bardzo dobrze będzie nam szło przygotowania do egzaminów, rozmów kwalifikacyjnych. Nasz umysł będzie nastawiony na takie twórcze działania. Łatwo nam będzie przychodziło kojarzyć pewne informacje, fakty. Dobry czas na komunikację. Generalnie wszystko to, co związane jest z zarządzaniem wiedzą i procesami mentalnymi, pójdzie nam wyśmienicie. Więc warto jakby zaangażować się mocno i zainwestować dużo trudu w to, żeby pchnąć do przodu nasze plany, pomysły, przedsięwzięcia będą szło świetnie. Ale to też dzień, w którym Wenus wejdzie w koniunkcję z Neptunem. Obie planety mają ze sobą pewną relację, pewne powinowactwo. Mówi się, że Neptun jest wyższą oktawą Wenus. Wenus w astrologii to freudowska zasada przyjemności, czyli komfortu, zabawy, miłości, szczęścia. To eros, miłość, zabawa, fun. Neptun zaś to miłość, ale na zupełnie innym wymiarze, duchowym, transcendentnym, mistycznym, wykraczającym poza ego, poza codzienność, zwyczajność. I obie te planety się złączą w znaku ryb, w znaku, którym Neptun rządzi, a Wenus jest w wyniesieniu, czyli mamy taki piękny bardzo moment przejawiania się miłości, bezwarunkowej energii serca. Żyjemy w czasach, gdzie dużo jest agresji, przemocy, złości, nienawiści. Widzimy to w mediach, w telewizji. Więc bardzo potrzebna nam życzliwość, empatia, bliskość, pomaganie sobie wzajemnie i ciepło. I ten aspekt na pewno w tym pomoże. We czwartek Merkury znajdzie się w trygonie z Plutonem. Kolejny merkuriański korzystny aspekt.
Merkury, którego naturą jest rozumienie, analiza informacji, ale też przemieszczanie się wędrówki, wchodząc w harmonijny aspekt z Plutonem, pozwoli zgłębiać tajemnice, ukryte zasoby naszej duszy, naszej świadomości, ale też i pewnych zasobów o charakterze rozwojowym, biznesowym. No bo Pluton, którego naturą jest jakby dyskretne trzymanie, chowanie skarbów i ukrywanie tajemnic, a Merkury przecież to Hermes grecki, pan wiedzy tajemnej, hermetycznej, więc jeżeli ten Merkury z Plutonem wejdzie w harmonijną relację, to na pewno będzie miało to bardzo korzystny wpływ na nasze poszukiwania i rozwój osobisty i mentalny. Więc bardzo ciekawy moment. W piątek Pluton na prawie pół roku wkracza w ruch wsteczny. Pluton jest planetą niekoniecznie miłą, znamy doskonale jego symbolikę, że straszny, czasami okrutny, czasami przerażający, ale jego działanie jest niezbędne. Czyszcząco, regenerująco, transformujące. Jeśli Pluton wejdzie w ruch wsteczny, wiele procesów, które musiały się jakby odbywać, może ulec zakłóceniom. A zatem wszystko to, co jest związane z redukcją, porządkowaniem, wywalaniem, czyszczeniem, niszczeniem również, bo czasami musimy też coś niszczyć, niekoniecznie w sposób jakiś taki bardzo przemocowy, ale niszczenie rozumiane jako uwalnianie pewnego czegoś, co nas obciąża. No i te procesy na pewno mogą ulec osłabieniu przez najbliższe kilkanaście miesięcy, prawie pół roku, więc cofanie się Plutona każe nam się mocno zastanowić nad tym, czy czegoś nie zostawiamy niedomkniętego, niezałatwionego, niewyczyszczonego. Zwłaszcza w obszarze rozwojowym, duchowym, terapeutycznym. Ale w tym dniu również Merkury wejdzie w Bliźnięta, czyli w znak swojego władztwa. Więc dla Merkurego jest to szalenie korzystna pozycja. Więc kolejny taki kop merkuriański, coś co pomoże, wzmacnia i wspiera obszar myślenia, analizy informacji, przyspiesza proces komunikacji, więc kolejny taki bardzo sprzyjający naszym działaniom umysłowym, intelektualnym układ, zdarzenie, więc Merkury wkracza we władztwo, bardzo korzystne to dla naszych działań. W sobotę bardzo miłe zdarzenie, jakim jest koniunkcja Wenus z Jowiszem. Wenus w znaku ryb jest w wyniesieniu, Jowisz w rybach jest w swoim starym władztwie, więc mamy bardzo piękne połączenie tych dwóch planet. Bardzo ładne, bardzo takie Spotkanie dwóch benefików dobroczynnych planet. Więc przejawienie się miłości, teraz czas, wiosna to jest właśnie taki czas nadrabiania miłości. Ci wszyscy, którzy trochę przez czas COVID-a pozamykani, odizolowani od świata ludzi, tęsknią za bliskością, uczuciem, miłością. Bardzo dobry czas na to, żeby tworzyć więzi, nawiązywać kontakty, randki, poznawanie nowych, nawiązywanie nowych kontaktów, znajomości, przyjaźni. Bardzo, bardzo dobry czas. Ale w tym samym dniu będzie mieć miejsce nów w znaku byka. No generalnie jak mówimy o nowiu, to raczej nam się to zdarzenie kojarzy bardzo pozytywnie, no bo w końcu nów, no przecież moment, kiedy coś zaczynamy, startujemy, uruchamiamy, zwłaszcza w byku, biznesu, zarządzania, pieniędzy, finansów, nowego życia. Piękne bardzo wydarzenie. No ale w tym dniu będzie mieć miejsce również częściowe zaćmienie słońca, czyli niekoniecznie taki przyjemny moment. A zatem to nie jest dobry czas na to, żeby uruchamiać duże, ważne, nowe przedsięwzięcia, deklaracje, umowy, kontrakty, układy, śluby. To akurat nie jest dobry moment. Mimo że sobota, mimo że sprzyja, więc raczej unikajmy w tym dniu podejmowania takich działań, za którymi idą długie, dalekie konsekwencje i które mogą wpłynąć na nasze różne procesy życiowe niekoniecznie w miły sposób. W niedzielę Wenus wejdzie w sekstyl z Plutonem. Kolejne zdarzenie, które jest z założenia pozytywne i pomyślne. Wenus w tym aspekcie miłości wejdzie również w aspekt pasji, namiętności, zwłaszcza seksualnych, ale w sposób taki pozytywny, no bo to jednak dotyczy Plutona, który no generalnie w harmonijny sposób działając uruchamia zasoby mocy, energii, transformacji, czyli takie uzdrawianie przez miłość, trochę tak jak w tantrze. Więc taki bardzo piękny wymiar, wiele takich fantastycznych aspektów nas czeka, wiele fantastycznych, uzdrawiających aspektów. A propos uzdrawiania i leczenia duszy i ciała, 11 maja rozpoczyna się kurs astrologii medycznej. Będę prowadził kurs astrologii medycznej dla tych wszystkich, którzy znają astrologię chociażby na bardzo, bardzo podstawowym poziomie, czyli takie chociaż minimum informacji tego podstaw astrologii, czym są znaki, domy, aspekty, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Będzie to taki warsztat bardziej niż taki typowy kurs. Warsztat pracy. Nie będziemy straszyć chorobami. Nie będzie chodziło o to, że będziemy mówić o chorobach trochę tak jak mówi się o zdrowiu, to już od razu choroby widzimy. Nie. Bardziej chodzi nam o pewną konstytucję, energię, w jaki sposób funkcjonujemy od strony psychofizycznej. Co możemy zrobić ze swoim ciałem, czyli też element profilaktyki, pomagania sobie. Jak ta koncepcja medycyny naturalnej tutaj się też przejawia, bo w końcu Zdrowie to nie tylko kwestia biologii, biochemii, ale również i psychiki, naszych emocji, naszych wzorców emocjonalnych. Tym będziemy się zajmować właśnie na kursie 11 maja. Zapisy na Facebooku, na mojej stronie www.solarius.pl. Zapraszam również na mojej stronie kursy astrologii, które możecie sobie zakupić, książki, nowe książki z zakresu psychologii, rozwoju osobistego i duchowości. Bardzo polecam serdecznie. No i życzę miłej majówki, ponieważ w poniedziałek mamy 1 maja, więc w niedzielę mamy początek maja, więc nowy miesiąc. Miejmy nadzieję przyjemny, ciepły, serdeczny. Niech maj przyniesie nam wszystkim dużo pokoju, miłości, przyjemności, zabawy. Tego Wam bardzo życzę na długi weekend majowy.